Dzień dobry, tu ja mówię. Nie, nie, nie dam się nabrać. Zauważyłem właśnie przed chwilą, że wypadł mi jack, przynajmniej tak to się nazywało w tych czasach, kiedy chodziłem do podstawówki, do liceum, a teraz to się chyba jakoś inaczej nazywa. Wypadł mi jack od telefonu łączący telefon z mikrofonem. A wiem, jak Państwo przywiązujecie wielką wagę do tego, aby to, co mówię, było słyszalne i to w jak najlepszej jakości H D. Rozumiem to, zauważyłem. Jestem z siebie dumny, będzie dobrze. Dobrze, proszę Państwa, przechodźmy do rzeczy, bo rzecz jest niezwykle frapująca, no i taka cholernie satysfakcjon-, satysfakcjonująca po tylu miesiącach walenia głową w mur. Oto jeden z rezydentów, czyli takich osobników zazwyczaj związanych z partią Razem, przeważnie posiadający e, taką brodę a la drwal. To mnie strasznie zawsze śmieszy, bo ci panowie mają tyle wspólnego z drwalami, co ja z chińską czternastoletnią anorektyczką. Był łaskaw napisać na Twitterze, pokazałbym Państwu to na komputerze, ale w tej chwili nagrywa się tam bardzo ważny dla mnie programik, taki skrypt, który będzie transportował stronę kontrowersje kropka net na zupełnie nowe oprogramowanie. No i nie chciałbym sobie psuć całej tej pracy wielodniowej, a już właściwie wielotygodniowej w tej chwili. Państwo sobie z łatwością znajdziecie ten wpis. I tenże rezydent na tymże portalu Twitter zauważył, że jego narracja i narracja jego kolegów, którzy za pieniądze, jeszcze raz to powtórzę, za pieniądze, nie dla żadnej idei, nie dla żadnego zdrowia, tylko za pieniądze i dla prymi-, najbardziej prymitywnie pojmowanej ścieżki kariery przez rok nas gnoją, przez rok nas poniewierają, zauważył, że przegrywa, jak się wyraził, bo jak żeby inaczej, narracja, którą reprezentował przez ponad rok, a wygrywa narracja w internecie takich oszołomów jak ja, jak Państwo, którzy mnie słuchacie. Proszę Państwa, dlaczego to jest tak cholernie ważne? Dlaczego to jest tak niesamowicie budujące? Dlatego, że od półtora tygodnia chyba, o ile dobrze pamiętam, zaczynam mówić w sposób optymistyczny, ale jednocześnie z takim zas-, zastrzeżeniem, że nie zaklinam rzeczywistości. No to już w tej chwili macie Państwo podane czarno na białym, że to nie jest zaklinanie rzeczywistości, że to, co robimy właśnie w tym internecie, nie wychodząc na ulicę, nie robiąc rewolucji, chociaż to by się bardzo przydało, ale bądźmy realistami, prawdopodobnie do tego nie dojdzie, jeśli dojdzie, to w niewielkiej skali, którą to skalę i, i te wszystkie zjawiska należy oczywiście ze wszech miar popierać.
To, co robimy i co wydawało się taką naiwnością, takie podejście, ma znaczenie. To działa na psychikę tych wszystkich demiurgów, to działa na, na to, co pan w rurkach i z bródką a la drwal napisał, czyli do nich to dociera. Do nich to zaczyna docierać, że przegrywają. A przegrywają z, z czym? Nie mówię z kim, bo, bo w pierwszym rzędzie trzeba powiedzieć z czym. Ze zdrowym rozsądkiem, proszę Państwa. Ze zdrowym rozsądkiem. Nie można ludzi gnoić przez ponad rok tymi wszystkimi idiotyzmami, tymi wszystkimi absurdami, jakie oni produkowali masowo, które się w żaden sposób ze sobą nie łączą. To już nie, nie chodzi o to słynne pokolorowanie drwala czy połączenie kropek, ale to w ogóle do siebie nie pasuje. To jedno z drugim, co oni bredzili przez ten rok, nie ma, nie ma żadnego związku, nie ma żadnego ciągu logicznego. To jest, to jest jedno, jedną wielką propagandową abstrakcją. To odkrywanie na nowo faktu, że na świecie istnieją wirusy i, i bakterie, a wyodrębnienie jednego genialnego i medialnego wirusa, który odpowiada za wszystkie zgony i choroby świata, no to się mogło sprzedawać przez miesiąc, dwa, ale nie może się sprzedawać przez rok i jeszcze w takim otoczeniu, w takim kontekście, że idzie za tym jedno, drugie, dziesiąte, pięćdziesiąte siódme obostrzenie i znów nie mające nic wspólnego z logiką, nie ma ni- nie mające nic wspólnego ze zdrowym rozsądkiem. Oni zaczynają po prostu dostrzegać, że dłużej z ludzi idiotów robić nie mogą. Przestał działać strach i to jest najważniejsze. Ludzie przestali się bać, a zaczęli się śmiać z tych wszystkich kretynizmów i tych wszystkich prymitywnych szantaży emocjonalnych, które odwoływały się do zabijania babć, mam, dziadków, spędzania świąt, świąt online, bo znacie Państwo to zawołanie. Chodzi o to, abyśmy spędzili te święta w odosobnieniu, po to, abyśmy się mogli spotkać za rok, czy w czasie następnych świąt w pełnym gronie. Przegrywają. Mało tego, że przegrywają. Dwa, przyznają się do tego, że przegrywają. Trzy, robią to publicznie. Proszę Państwa, jest bardzo dobrze. Ten kurs, który obraliśmy i który, o którym tak, z takim uporem maniaka mówiłem i mogło to być odczytywane właśnie jako głęboka naiwność, to zaczyna działać. To zaczyna działać i zaczyna docierać na, nawet do najbardziej tych tępych łbów, yy, które są silne tylko i wyłącznie tą siłą, jeśli ona jest, jeśli znajdują się w głównym nurcie. Jeśli zaczynają przegrywać, jeśli zaczynają zauważać, że to, co mówią, przestaje się ludziom podobać, przestaje być przez ludzi kupowane, to oni natychmiast się z tego będą wycofywać rakiem i będą szukać nowych wyjść, nowych ujść, aby robić swoje kariery i aby robić swoje biznesy. Broń Boże, proszę Państwa, nie wolno z tymi ludźmi dyskutować. Przepraszam za to, co powiem, a właściwie nie, nie, nie przepraszam. Mówię to z pełną świadomością i, i z pełną premedytacją. Bądźmy dla takich ludzi brutalni. Nie dyskutujmy z nich, z nimi. Ich po prostu trzeba tępić, bo to działa na takiej zasadzie: albo my ich, albo oni nas. Nie wolno rozmawiać z ludźmi, którzy przyjmują te abstrakcyjne założenia, cyniczne założenia, tylko po to, aby wypełniać sobie kieszenie albo zdobywać lajki, bo to nie są ludzie, z którymi można racjonalnie dyskutować. To jest mniej więcej tak jak z wizytą świadków Jehowych, albo jeszcze gorzej, bo świadkowi, świadkowie jak pukają do naszych drzwi, przynajmniej ja mam takie doświadczenia, to ja zachowuję się w sposób absolutnie kulturalny. Dzień dobry, dzień dobry, bo gość w dom, Bóg w dom. Dziękuję za uwagę, nie dam się przekonać, przyjmę ulotki, ewentualnie gdzieś sobie coś tam poczytam, mi się będzie nudziło i to zawsze działa. To zawsze działało. Natomiast oni wchodzą do naszego życia, do naszych domów z buciorami i narzucają nam styl życia, czego świadkowie Jehowi de facto nie robią. Bo można ich pożegnać w sposób kulturalny albo w sposób brutalny. Tych natrętów przez prawie rok pozbyć się praktycznie nie dało. Teraz to się udaje, ale udaje się tylko i wyłącznie dzięki stanowczemu oporowi, stanowczemu sprzeciwowi. Nie dzięki jakiejś racjonalnej wymianie, wymianie zdań, bo z tymi ludźmi nie można na tym, nie wolno. Jest absolutny zakaz rozmawiania z tymi ludźmi na racjonalnym i merytorycznym poziomie. Oni się kompletnie do tego nie nadają. To jest z jednej strony sekta, a z drugiej strony cynicy, którzy żyją z ogłupiania, z ogłupiania ludzi i nie po to robią to, co robią, aby yy, przyjmować jakiekolwiek racjonalne argumenty. Oni z tego kpią. Oni odwołują się tylko i wyłącznie do ludzkich emocji i przerabiają w swoim mniemaniu, w swoim poczuciu wyższości tak zwany ciemny lud na jeszcze bardziej ciemny lud, z którego da się wycisnąć wszystko, co się da. Proszę Państwa, stosując naszą żelazną regułę, podkreślaną przy każdym, na każ- przy każdym odcinku Polskiej Chaty, nie wierząc nikomu, nie wierząc w nic, patrząc na fakty i, wyciągać, i, wyciąga, i, i wyciągając wnioski z faktów, dojdziemy do jednego błogosławionego wniosku. Wszystko, co zawdzięczamy, zawdzięczamy sobie, swojej twardej postawie, bez względu na to, jak nas przez ten rok traktowano, bez względu na to, jak nas przez ten rok poniewierano. Jak mówi jeden z przedstawicieli tej parszywej narracji, przegrywają i mają już poczucie, mają świadomość tego, że przegrywają. Dlatego to jest najlepsza i niepowtarzalna okazja, aby trzymać się tego, co robimy cały czas, aby trzymać się tej jedynej ścieżki i nie dyskutować, nie wymieniać poglądów, nie wymieniać argumentów z tymi ludzi, ale pokazywać ich palcem, ośmieszać, sprowadzać na ziemię, mówiąc brutalnie, tępić, bo jeśli nie my ich, to oni nas. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.